Dzień dobry, witajcie, witam Was. Wiosna, kwiecień się zaczął, słuchajcie, już wysiane pewne rzeczy są w ziemi od jakiegoś czasu. Pietruszka, marchewka, rzodkiewka, sałaty. I powoli czas poczynam sobie przygotowania do rozciągnięcia linii kropelkujących, tak żeby już te nasionka, które są w ziemi, żeby otrzymywały odpowiednią wilgotność, tym bardziej, że no wiosnę mamy przynajmniej tu na Pomorzu bardzo suchą. Już musiałem podlewać borówki, już musiałem podlewać maliny z linii kropelkującej, już je uruchomiłem, odpaliłem, a teraz już powoli przygotowania również do nawadniania już innych grządek, tam gdzie wszystko jest już wysiane. Postanowiłem sobie, ponieważ rok temu nagrałem film o nawadnianiu kropelkowym, wydawało mi się, że naprawdę omówiłem tam ten temat dość skrupulatnie, tak jak ja to robię, na to zwróciłem uwagę, ale okazało się, że pytań macie jeszcze więcej, więc postaram się teraz nagrać jeden, może dwa filmy w tym temacie i postaram się po prostu odpowiedzieć na te wątpliwości, pytania, które pojawiły się u Was, które też zadawaliście mi, tak <clears throat> żeby to było w miarę jasne dla wszystkich. To, do czego ja zachęcam zawsze, to zanim ktoś zdecyduje się na przykład na użycie nawadniania kropelkowego, to najpierw, zanim wydamy swoje pieniądze, warto zastanowić się, jak chcę tego użyć, jakie linie kropelkujące dopasować. Jest tego spory wachlarz na rynku, dlatego też warto przemyśleć dokładnie i pod własne potrzeby dobrze to dobrać, tak żeby później nie trzeba było korygować, albo się może okazać, że po prostu niepotrzebnie wydaliśmy pieniądze, a trzeba później znowu coś modyfikować albo coś zamieniać. I krótko w tym filmie postaram się tak rzeczowo, w miarę rzeczowo przedstawić, jak u mnie to wygląda, co ja biorę pod uwagę. Może w ogóle zacząłbym od tego, jeśli chodzi o linie kropelkujące, od rodzajów tych linii kropelkujących, których najwięcej i najbardziej dostępne są na rynku. Najbardziej popularne linie kropelkujące to te, które mają tutaj kroplowniki już włożone w środek, czyli wystarczy je po prostu podłączyć do instalacji i z tych tutaj jest otwór po jednej stronie, otwór po drugiej stronie. Ta linia będzie kropelkująca nam już nawadniała tam, gdzie ją położymy. I teraz pierwsza rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, że na odległości pomiędzy kroplownikami, na przykład te najbardziej popularne tutaj, które mamy dostępne na rynku, to między środkiem jednego a środkiem drugiego kroplownika, na przykład tutaj, jest 37 cm. Najczęściej jest w ogóle 35 albo 33 cm. Dlaczego to warto sprawdzić, jak no tutaj jest 35, tu 36, tu 35.
Jak to jest w tej linii kropelkującej, albo co wy potrzebujecie. Między liniami kropelkującymi są 32 cm dokładnie. Nie? I teraz to jest jedna linia kropelkująca. Inna linia kropelkująca jest taka, że na przykład dużo gęściej są, czyli co 20 cm. Nie tyle, tylko tu i tu, nie? Czyli dużo, dużo gęściej są te kroplowniki. Znowu też są węże, które służą do nawadniania, ale nie posiadają w sobie w ogóle kroplowników. Są też takie, które są tak zwanymi wężami pocącymi się, czyli one na całej powierzchni niejako się pocą, czyli kropelkują poprzez strukturę własną. Ja nie chcę się wypowiadać na ich temat, nie kupiłem ich, nie zdecydowałem się na ich zakup, ze względu na to, że po prostu w środowisku internetu te wypowiedzi, opinie, które są, no są na tyle zasiały we mnie wątpliwości, że nie zdecydowałem się po prostu ich kupić. <clears throat> Doszedłem do wniosku, że lepiej na tych bazować, ewentualnie je modyfikować, niż kupować tamte. Czyli mamy tych kilka rodzajów. I teraz zacząłbym na przykład od tego, jakie warzywa, czy jakie krzewy, czy jakie drzewka chcę nawadniać. Czyli na przykład <clears throat> gdybym chciał nawadniać tą linią kropelkującą, zobaczcie, na przykład warzywa, które w rzędach są wysiane i są gęsto. Załóżmy sałata, fasola, pietruszka, seler naciowy i tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli one są gęsto wysiane, czosnek. I teraz gdybym ją zastosował, to ona fajnie oczywiście by mi nawadniała w tych miejscach, gdzie są kroplowniki, czyli tutaj w tym miejscu i w tym miejscu. Natomiast w przestrzeni pomiędzy, prawda, musiałoby się tutaj mnóstwo litrów wylać, żeby tutaj nasączyć tą ziemię. Co w takiej sytuacji zrobić i jak ja to robię? No modyfikuję tą linię, dostarczając jej dodatkowe emitery, które są różnego rodzaju emitery i one działają jak kroplowniki, z tym, że fajna sprawa, ponieważ jest możliwość poprzez dokręcanie albo odkręcanie stymulowania ilości podawanej wody. I dla mnie to jest na przykład ważne, bo dzięki temu ja kiedy sobie umieszczę jeden, no jeden to jest minimum, ale najkorzystniej to by było na przykład pomiędzy kroplownikami, jak sobie wstawię dwie sztuki, prawda? I one, każdy mi tutaj będzie teraz emitował wodę.
no to taka sałata, taka fasola zostanie po prostu w całym rzędzie świetnie nawodniona, nie? Tak jak mi zależy. I teraz to jest o tyle mi, bo te będą kroplowały w taki sposób, jaki będzie ciśnienie. Im większe ciśnienie, tym te kroplowniki będą podawały więcej wody. Natomiast te jestem w stanie dopasować do ciśnienia tych, czyli dokręcić je w taki sposób sobie, żeby działały i podawały wodę na podobnym poziomie. Czyli w momencie, kiedy będę miał położoną ją taką linię przy właśnie na przykład sałacie, czy przy pietruszce, to ona będzie mi ładnie nawadniała równo wszystkie warzywa, także one będą pięknie nawodnione. Teraz robię to w ten sposób, że ja na przykład mam zrobione tak, że każda moja grządka jest takiej samej szerokości. One mają około 80 cm i dzięki temu, jak przygotowuję sobie poszczególne linie kropelkujące, to robię taki zestaw sobie i później gotowy zestaw z poprzedniego roku tylko podłączam i on jest przygotowany i mogę go od razu odpalać. I dla przykładu pokażę Wam, jak to wygląda. No i tutaj mam wysiane w trzech rzędach marchewki, a tutaj dalej mam pietruszkę. I teraz na początku, kiedy zanim mi marchewka wzejdzie, to ja tak samo podaję jej wodę. Później jak już nie będzie suszy, to marchewka nie potrzebuje już tak wody. Natomiast tutaj sobie robię o coś takiego. Zobaczcie, taki przygotowany zestaw. Ja go sobie tutaj tylko rozkładam. Odwrotnie. Odwrotnie. Ok, tam, bo tam przechodzi na inną grządkę. O. I tylko ten zestaw sobie rozkładam. Tutaj go podłączam, także tą linię mam po prostu na jednym. Mogę ją zasilać albo wyłączać. Układam sobie, przymocowuję ją, blokuję.
Jak gdzieś potrzeba skorygowania, to delikatnie skoryguję. I już. I cały tak naprawdę system. I on będzie mi podawał wodę ze wszystkich. Dzięki temu równomiernie będzie mi nawadniał tutaj właśnie, tak jak mam wysiane warzywa, nie? I to w takim ciągu, czyli sobie uzupełniam. Tutaj ja uzupełniłem po jednym, ale żeby jeszcze było korzystniej, można te emitery, tak jak wspomniałem, dać dodatkowe, nie? Na przykład zamiast jednego to dwa pomiędzy i wtedy jeszcze lepsze będzie pokrycie. Na przykład w takich okresach, kiedy ma nastąpić kiełkowanie, no to świetna sprawa. Więc tutaj tylko zaślepki, czyli dwa korki kończące, żeby woda nie wylatywała. Tutaj podłączam tylko się wężykiem i już wszystko działa. I to jest, słuchajcie, pierwsza sprawa. Druga sprawa to na przykład są takie warzywa czy krzewy, które można dostosować do linii kropelkujących. I tutaj idę w drugą stronę, czyli jak na przykład mam odległość pomiędzy nimi 32 cm czy 33, tak, to robię sobie w ten sposób, że na przykład ja swoje ogórki, jak planuję, to nie robię tak, że sieję ogórki, a później linię kropelkującą rozkładam. Robię odwrotnie. Rozkładam linię kropelkującą i w miejscach, gdzie mam, słuchajcie, kroplowniki, tworzę sobie gniazdo i tak mam zrobioną też agrowłókninę, która ma gniazda co 30, tutaj jest zrobione środek, co 33 cm i rozkładam sobie gotowy wąż, gotowy kroplownik i on nawadnia mi każde jedno pole, gdzie jest gniazdo z ogórkami. Zasada generalnie w ogórkach jest propozycja najczęściej taka, żeby je siać co 15 mniej więcej centymetrów i odległości między rzędami około 80 cm do metra. Ja robię w ten sposób, ale to jest moja sprawa, że robię sobie co właśnie 33 cm, a odległość między rzędami daję mniejszą. <clears throat> Dzięki temu tutaj mam więcej, te ogórki mają trochę więcej przestrzeni wokół siebie. Ale to jest, że tak powiem, moja opcja. Równie dobrze, jeżeli ktoś jest zwolennikiem tego, żeby co 15 cm, to wystarczy tutaj też znowu ten emiter dać, prawda? Wystarczy tutaj ten emiter wstawić i wtedy mamy co 15-16 cm ogórek. Między rzędami można zrobić sobie te 80 cm i to jest kolejna sprawa, nie? Natomiast są <clears throat> na przykład truskawki.
I teraz truskawka generalnie polecane jest, żeby między truskawkami była odległość pomiędzy jednym krzewem a drugim w granicach 20-25 cm. No i oczywiście można zrobić w ten sposób, że krzewy będą w takiej odległości jak tutaj, nie? Ale można też zrobić, jeżeli ktoś chce sobie co 20 cm truskawkę posadzić, to albo kupić właśnie wtedy linię kropelkującą konkretnie pod truskawki, czyli tą co 20 cm, albo kupić po prostu wąż, który nie ma w ogóle kroplowników i wtedy emitery na przykład co 20 cm sobie wstawić, tak jak truskawki i sprawa, słuchajcie, i sprawa załatwiona. Innym tematem, jeśli chodzi o kropelkowanie, to są takie rośliny jak papryka, jak pomidor, jak cukinia, które mają duży system korzeniowy. Co więcej, ten system korzeniowy idzie w głąb, idzie głęboko, nie? I w takim momencie dobrym rozwiązaniem jest zastosowanie kroplowników innych. Są te kroplowniki tego typu, kroplowniki, które tutaj były te emitery, a tutaj są też kroplowniki, które podają wodę, kropelki pod korzeń. One są o tyle ciekawe, że nie marnują wody na powierzchni, która jest na przykład w przypadku pomidora w ogóle niepotrzebna tam, a podają mu od razu wodę niżej, pod korzeń, bo jak się wbije, to on tutaj i dzięki temu, na przykład ja tak sobie robię w tunelu, ale nie tylko w tunelu, na zewnątrz też, że powierzchnia odparowywania tej wody, czyli utrata poprzez odparowywanie, jest prawie żadna. Świetnie się to sprawdza i robię to w ten sposób sobie, że mam takie całe zestawy. Tak to wygląda, zobaczcie. Jest taki czwórnik, który wprowadzam w linię, tą, która nie ma kroplowników. Ja tutaj mam taką linię, one tutaj leżą, będę je rozciągał. Będę je rozciągał, ale dopiero jak pomidory będą, wiecie? Dlatego na razie sobie leżą po prostu. I wygląda to w ten sposób, że tutaj mam co mniej więcej około metr właśnie kroplownik wbity, do niego jest rozgałęźnik poczwórny i dzięki temu, jak na przykład ja sobie wsadzam pomidory czy papryki, które też w 80 grządkę, no to robię je w ten sposób, żeby między nimi było no przynajmniej to około 70 cm odległości. Więc tutaj te kroplowniki wtedy sobie wbijam pod konkretne pomidory. Ciach. I taka jedna linia starcza mi na dwa rzędy równolegle idących pomidorów i każdy pomidor jest zasilany pod korzeń. Każdy pomidor jest zasilany pod korzeń, wtedy ta wydajność, no jeżeli komuś zależy na tym, żeby oszczędzać wodę, mi bardzo zależy, bo korzystamy tutaj tylko z deszczówki i to nam wystarcza dzięki właśnie takiemu mądremu, że tak powiem, oszczędnemu gospodarowaniu wodą. No to jest coś właśnie takiego.
I ona jest na linii zrobiona, która nie ma właśnie żadnych otworów, nie? Czyli po prostu to jest zwykły wąż. I ja tutaj wprowadzam, używam do wprowadzania tego takiego kalibratora. Tutaj mam taki nakłuwacz, ale tu jest taki kalibrator specjalny, nie? Do powiększania otworu odpowiedniej średnicy. Jak mam na przykład tutaj sobie zrobię taki otwór, załóżmy. Robię sobie mały otwór, później to kalibruję go tym. O, że się powiększa do odpowiedniej wielkości. I następnie załóżmy, że taki emiter sobie wkładam. On jest zakończony w ten sposób, że tutaj jest rozszerzony, a później zwężony, więc jak go tutaj wcisnę, o, to on mi wskakuje, zaciska się i generalnie jest szczelny albo prawie szczelny. I w tym miejscu po prostu już sobie emituje wodę. Super. Jeśli chodzi o te, no to wężyki tutaj też trzeba wszystko dobrać. Najlepiej to powiem Wam kupować w zestawach. Ja też kupuję w zestawach, żeby to później wszystko grało. Te średnice, jest naprawdę dużo tego. Ja jak kupuję więcej, a tak jak widzicie, mam tego dość dużo, bo dostosowuję to do poszczególnych roślin. Mi zależy na tym, żeby praktycznie cała działka była za jednym odkręceniem, się podlewała, więc oszczędzam dzięki temu mnóstwo czasu i dużo, dużo sił. Nie muszę biegać w ogóle z konewkami i tak dalej, tylko samo się podlewa, przyjeżdżam, włączam, podlewa się i wszystko gra. Tylko dla przykładu, nie? Ale właśnie tych wszystkich rzeczy jest cała masa, nie? Czyli tutaj zawory zakończające poszczególne linie. Taka ważna rzecz to jak tworzę linię, to nie tworzę nigdy linii dłuższych niż jakieś 30-40 metrów jednej, żeby po prostu odpowiednie też ciśnienie było. Jest mnóstwo najróżniejszego rodzaju połączeń, złączek, nie? Zaślepek i tak dalej, trójników, kątowników, po to, żeby te wszystkie rurki łączyć sobie. Dlatego tak mówię, dobrze jest wszystko wcześniej przemyśleć. Rurki takie łączące, prawda, dodatkowe te emitery, które odchodzą od linii głównej. No tak samo, ja akurat jeśli chodzi o zakupy, to jak kupuję większą ilość tego, no to szukam i z wyprzedzeniem sobie kupuję najczęściej na AliExpressie, bo wtedy wychodzi mi po prostu zdecydowanie taniej niż te same kupowanie je przez pośredników w Polsce. No i tyle, no generalnie. Słuchajcie. Gdybyście mieli pytania, pewnie będziecie mieli pytania, no to zapraszam, postaram się, jeżeli czas mi pozwoli, to na nie odpowiedzieć. Jeśli chodzi o samo napędzanie, no to tutaj Źródłem napędzania tego wszystkiego jest ten mauser, który jest podniesiony tak metr w górę. Dzięki temu, no wiadomo, ciśnienie rośnie. Ja mam tutaj podłączony jest 4 linie, które wyprowadzają, wychodzą z tego i dzięki temu mogę sobie pokryć całą działkę. Bardzo Wam dziękuję też, słuchajcie, za poparcie, za pytania i za kciuki w górę. To dla mnie bardzo cenne, bo to sprawia, że te filmy moje też docierają do szerszego grona odbiorców. Nabijają algorytmy, które dla YouTube'a jest bardzo istotny. Będę chciał też wyrazić swoją wdzięczność Wam za to, że jesteście ze mną, oglądacie, ale też komentujecie i dzielicie się ze sobą, ale o tym, w jaki sposób będę chciał też gdzieś odwdzięczyć się, to nagram taką krótką informację i ją zamieszczę. Mam nadzieję, że też będzie to przyjemne dla Was i dobrze to odbierzecie. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego i niech Wam rośnie.